Można się zabierać za sufit. Na suficie plan jest taki, żeby zrobić <clears throat> płuc elewacyjny. Był oderwany styropian, położony na placuszki z rozmachem Kałasznikowa. No a teraz chcę to zetrzeć 80 papierem, żyrafą. Zagruntuję. Pierwszą warstwę kleju rzucę. Wszystko ładnie na gładziutko trzeba wyszpachlować klejem. Przygotować sobie pod grunt. I ładować z barankiem. <laughs> Idzie! Idzie robota! Miotełka. Trochę przelecimy, zawsze odkurzymy. Nie zaszkodzi, szczególnie przy suficie, gdzie cały czas nad nami wisi. O. Gruntem przemazać. Przy oknach uważać. Mamy gruncik wynaleziony. Beton kontakt. W każdym bądź razie jest z kwarcem, jest z piaseczkiem. Zaraz przeciągniemy delikatnie po suficie. Zawsze będzie to jakiś beton kontakt. Według instrukcji trochę wody, trochę kleju. Majster zawsze mówił, dwa worki se mieszaj. Dwa worki se mieszaj. Na dłużej ci starczy. No to se mieszam dwa worki.
Kielnia, packa, pióra. Takiego malucha też sobie wziąłem do jakiegoś kąta może. Może się przyda, może nie. No i co? Lecimy z nakładaniem. Pierwsza warstwa kleju ma nam wypełnić większe ubytki i wstępnie wygładzić powierzchnię. Nakładamy powierzchnię w zasięgu rąk. No, zależy jakie długie ręce mamy. Albo jaki duży podest. <laughs> Dobra, przeciągnę tą połówkę. Wezmę za eksperymentuję z tym długim piórem. Wodę tutaj mam, żeby narzędzia były cały czas czyste. No i mokre. Mokro, wiadomo, lepszy poślizg. Zaczynamy od narożników. Wyciągamy je krótkimi ruchami. Następnie całą powierzchnię gładzimy wzdłuż, wszerz, od lewej do prawej. Nadmiar kleju zrzucam do wiadra. Pióro moczymy wodą, zawsze to jakiś poślizg. Kolejną część powierzchni dokładamy. Przy wysokiej temperaturze i szybkim czasie wiązania warto jest łączenia spryskać wodą i przegłaskać zmoczonym piórem. Na pewno uzyskamy lepszy efekt niż gładzeniem suchymi narzędziami. Tak jak wcześniej, gładzimy w obu kierunkach. Chodźcie, zobaczycie, jak ładnie to zrobiłem. O, przeciągnięty suficik na raz. No, robi się powierzchnia.
Nakładamy, przeciągamy i kleju dorabiamy. No, sufity pękły. Przejechane na razowca. Już lekko podsychają. Okno uchylone, żeby cyrkulacja powietrza delikatna była. Kiedy pierwsza warstwa kleju, która wypełniła największe ubytki, wyschła, nakładamy drugą warstwę. Tak jak poprzednio, nakładamy klej, zaczynając od narożników. Gładzimy piórem na gładko, ściągając już po grubości kamienia. Ściągamy nadmiar kleju, wrzucamy do wiadra, moczymy pióro. Przy drugiej warstwie kleju jesteśmy w stanie wygłaskać nasz sufit do perfekcji. Końce pióra pacy zawsze mam lekko wygięte, żeby nie rysowały powierzchni, którą szpachluję. Kable i inne przeszkody zawsze warto obsmarować dookoła przed szpachlowaniem całej powierzchni. Ułatwi nam to wtedy szpachlowanie szerokim piórem. Jutro, jak klej wyschnie, pomaluję to gruntem z kwarcem w kolorze baranka, który będę kładł. A co jeszcze lubię przy szpachlowaniu? Kiedy materiału mam tyle na koniec, a zostało mi już tyle do wyszpachlowania. Tynk silikonowy, baranek, gradacja 1 mm, kielnia, paca metalowa do nakładania, paca plastikowa do ściągania, gładzenia, śmietnik, woda, w razie jakby łączenia nam za szybko schły, można spryskać i woda z pędzlem do wycierania narzędzi. Baranek grubości 1 mm nie wybacza błędów przygotowania. Powierzchnia jest przygotowana idealnie, przesmarowana dwa razy klejem, zagruntowana gruntem z piaskiem. Przystępujemy do nakładania baranka pacą metalową. Nakładamy na grubość ziarna.
Zaczynając od narożników, małymi ilościami nakładamy materiał, szczególnie na sufit. W moim przypadku jest to tynk silikonowy baranek, którego po nałożeniu nie trzeba już malować. Nakładamy masę dokładnie pokrywając powierzchnię. Po nałożeniu powierzchni w zasięgu rąk, zależy kto ma jakie długie ręce, ściągamy dociskając po grubości piasku naszego tynku. Przy niedużej powierzchni możemy dokładać materiał bez zacierania poprzedniego pola. Zatrzemy wszystko razem. Przy temperaturze około 10-15 stopni z łączeniem nie będzie problemów. Jeśli materiał na łączeniu zacząłby obsychać, warto zmoczyć go wodą. Przy dużych powierzchniach powinniśmy nakładać obszar w zasięgu rąk, zatrzeć i przechodzić dalej. Po nałożeniu materiału przeciągam go po grubości piasku naszego tynku. Czy jest to baranek, czy kornik, nakładanie przebiega podobnie. Ostatni moment na poprawkę narożników. Pracuję w temperaturze trochę ponad 10 stopni, także nie mam zbyt dużego stresu, że materiał będzie mi szybko wiązał. Po odczekaniu 10-15 minut zaczynam zacierać okrężnymi ruchami plastikową pacą do uzyskania pożądanego efektu. Przy zacieraniu mocno nie dociskam. Zacierając często zbieram mleczko, które zbiera się na plastikowej pacy. Mleczka nie wyrzucam do wiadra z materiałem, wyrzucam w śmietnik. Zalecam pracę w rękawiczkach. Efekt końcowy. Sufit 3 metry kwadratowe. No, dużo materiału nie spadło. Wiadro 15-kilowe wykorzystane w połowie. Zrób to sam. Powodzenia.